Serial schleich, Przygody w stadninie Tornado, odcinek ósmy. Część druga. Huragan dalej u, huragan u trenera. Mijały dni i huragan nawet się przyzwyczaił do tego. Nawet, nawet nowego trenera. Chodź, huragan, znowu poćwiczymy, tak? Pewnie chciałbyś szybko wrócić do domu, więc nie traćmy czasu. Jego trener był bardzo miły. Miał w zasadzie jeszcze jednego konia, który chciał trenować, ale na razie trenował tylko huragana, żeby jak najszybciej wrócił do domu. Ach. Muszę iść. Ciekawe, kiedy mi przywiozą to siodło, o które prosiłem. Dobry konik. Huragan już się nawet przyzwyczaił i pomyśl, i myślał, że może mu to jednak pomoże. Dobra, zaczynajmy. Chodź, huragan. Chodź. Dobry konik. Dobrze. Kus. Dobrze. Dobry konik. Chodź. Dobrze. Dalej. Dobrze. Galop. Dobry konik. Jednak mnie rozumiesz, prawda? Dobry koń. Dobry. Dobry. Będzie dobrze. Wrócisz do domu i na pewno będą z, będą z ciebie dumni, że się tak zmieniłeś. Dobry konik. Tak. Dobry. Tymczasem w stadninie. Ach, chyba pojadę zanieść siodło naszemu trenerowi. A mogę ja pojechać? Jasne. Dobra, to ja... A które wziąć? Może to twoje? Okej, to na razie go nie używamy.
Okej, mam siodło. Teraz Marcin, hmm? Podwieziesz mnie? Hej. Wsiadaj. Siodło włóż do bagażnika. I ruszymy. Pip. Jesteśmy. Okej. To ja wysiadam. Poczekasz tu? Jasno, zaparkuję gdzieś. Em, przepraszam. O? O, em, dzień dobry, w czym mogę pomóc? Y, jestem pani Jagoda, y, druga właścicielka stajni, w której jest huragan. Przyniosłam panu siodło. Dobrze. Jest nieużywane? Trochę było, ale nie mam nic takiego, żeby nie mógł pan go używać. Dobrze. A kiedy koń będzie mógł zostać zabrany? Jeszcze nie wiadomo, dam znać. Dobrze, to będziemy się z-, to będziemy się kontaktować, tak? Tak. Dobrze, no to ja już pojadę. Do widzenia. Do widzenia. No i co? Wiadomo coś już? Są postępy, mam nadzieję, że tak. Są postępy, proszę się nie martwić. Mam nadzieję, bo z nim to jest różnie.
Dzięki, że mnie podwiozłeś, nie ma za co. No i co? Okej. Są jakieś postępy, mówił? Mówił, że tak, ale nie wiem, czy naprawdę są postępy. Musimy niedługo tam pojechać i sprawdzić na własne oczy, czy naprawdę są postępy. Właśnie. Ach, lepiej wrócę na górę. Tymczasem u huragana. Chodź, huragan. Jeszcze nie będę na tobie jeździć. Na razie będę tylko twoim... Będę tylko cię uczył. Jak być posłusznym koniem podczas lonżowania. Ciekawe, czy jesteś posłuszny podczas czyszczenia, ale myślę, że tak. Myślę, że przy czyszczeniu to nie trzeba cię uczyć, bo jednak jak się nauczy na lonżu, to potem wszystko będzie. To potem na wszystko sobie koń pozwoli. Ach. Wybacz, huragan, muszę sobie zawiązać mój... No dobrze, chyba będzie dobrze. Ach, nie jest dobrze, nie zawiązało się. Ech, wybacz, koniku. Ech. Ach. Dobrze, jest okej. Teraz ja. Dobry koń. Ach. Huragan! Stój. Dobry koń. Dobry koń. Dobrze, ruszaj. Dobrze. Dobrze. Jest dobrze. Dobry koń. Jest dobrze. Dobry koń. A teraz kus.
I galop. Dobrze. Dobry koń. Dobrze. Myślisz, że mogę ci zaufać? Czy raczej nie? Dobry konik. Tak. Chyba jesteś na to gotowy. Myślisz? Serio? Dobrze. To spróbuję. Chodź. Mam nadzieję, że nie będziesz się zbytnio szarpał. Albo wiesz co? Najpierw spróbujmy na oklep. A później przejdziemy do siebie. Dasz mi to zrobić? O, jaki grzeczny. Dobrze. Okej. Dobry konik. Widać, że jesteś posłuszny w tej kwestii. Jak się przyzwyczaisz do jakiegoś człowieka, to dajesz się nawet dosiąść. Dobrze. Najpierw na oklep, a teraz wio! Wio, koniku. Huragan, wio. O, dobry koń, super. Jednak się słuchasz. Nawet na konia, który sprawiał problemy. Nieźle. O, dobrze. Dobry koń. Widzisz? Jest dobrze. O, e, e, muszę jakoś się tu usadowić, nawet jeżeli jestem na oklep. Okej, dobrze. To jedź. Jedź, jedź. Dobry koń, dobry koń. Dobrze. Na razie będziemy powoli. Dalej. Dobrze. Dobry koń. Dobrze. Grzeczny konik. Jesteś grzecznym konikiem. Dobrze. Wow! Au. Ty, ej. Nie chcesz? To ja ci pokażę. Ha! Ci pokażę, że nie wolno zadzierać ze swoim nowym trenerem. Ha ja. Dalej, wio. Dobrze. Dobrze. A teraz kłusem. Aż ty. Dobrze. Muszę jakoś uważać na tobie, żebym sobie nie zrobił krzywdy. Dalej. Kłusem. Kłusem. Kłusem, koniu.
Au! Ech. Dobra, jutro spróbujemy w siodle. Na dzisiaj już wystarczy. Pewnie masz już dosyć, co? Dobrze, dobrze, widzę twoje zmęczenie, chodź. Dobrze, chodź. Jutro spróbujemy z siodłem, mam nadzieję, że mi się uda. Dobry konik. Poczekaj, pójdę po twoją deskę. Co ja mam zrobić? Dobrze, dobry konik. A teraz zostań, tak? Dobry konik, chodź. Chodź. Zobacz, masz tutaj kolegę, to będzie ci miło. Chodź. Dobrze. Och, ja sobie odpocznę. No i co? Nieźle ci poszło. Mhm. Mm, do mnie to mówisz? Tak, do ciebie. Ślamazaro. A, a, a. Hej, nawet nie umiesz utrzymać człowieka na swoim grzbiecie. A, a, a. Tylko się ze mnie nie śmiej. Jutro zobaczysz prawdziwe show. Hm. Ciekawe jakie. <laughs> Ciąg dalszy nastąpi.